Witamy, witamy w ten piękny, słoneczny dzień kambodżański. Proszę, tu możemy sobie pooglądać, co tam się dzieje z mojego okna. Tyle przyjemności, przyszedł rachunek za prąd. Proszę, nie wiem, czy to widać, nie widać. Tak, tutaj jest napisane, że prąd, a tutaj cena. A, trzeba było zapłacić. Idę na śniadanie. Witamy, witamy. Właśnie przyszła paczka z Warszawy. Dziś nie ma serniczka. Jest jakiś placek drożdżowy. Także będziemy testowali coś nowego dzisiaj. Proszę, proszę. Jest pięknie. Ciepło, słoneczko. Ulica żyje. Państwo się już tutaj rozkładają, jak widać. Za chwilę będzie wydawka jedzonka. Tak, właśnie ułożyliśmy plan na przyszły miesiąc w zasadzie cały, ponieważ startujemy od jutra już od rana. Moje upragnione śniadania w końcu będą. Ach, i co tam jeszcze? Coś powiem. Moi, bi, baj, bon, pram. Tak, jakby mi ktoś powiedział 2 miesiące temu, że będę na kanale YouTube chwalił się, że umiem liczyć do 5. Naprawdę nie uwierzyłbym. Ktoś tu powiedział, żeby nalepić z tej strony też nalepki. Ale problem jest taki, że no nie każda jest z lustrzanym odbiciem. Ale myślę, że nie będzie to aż takie widoczne. Większość jest lustrzanym odbiciem. Spróbujemy gdzieś kupić jeszcze jeden taki zestaw. Jak widać, dziś piękny, słoneczny dzień. Naprawdę krystaliczna pogoda. Tam gdzieś wyżej, tak? Bezchmurne niebo. Może się zdarzyć, że będzie dzisiaj troszeczkę grzało. Proszę, proszę, jaka dzisiaj niespodzianka. Przyjechał pan, którego ostatnio żeśmy chyba tutaj naprawiali. Właśnie. Z tym kołem. Ale mam spore podejrzenie, że niestety koło nie zostało naprawione. Znaczy dętka tu, znaczy opona i dętka ewidentnie widać nowa. Tak, jest nówka cewka. Ale koło nie. Będzie trzeba się go zapytać, jak tam dalsze prace. Hello, hello.
Dzisiaj robimy jajecznicę. Pomidorek, cebulka, jajeczka już rozmerdane, nie rozumiem dlaczego. Ale no, wszystkiego się uczymy. Ja nie wiem, informatyk, żeby uczył ludzi robić jajecznicę. To mnie na starość spotkało. Czekamy, aż się zarumieni. Moment, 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 moment. Jeszcze nie, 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 nie. Niestety boczku nie ma. <clears throat> Będziemy robić zaraz tą jajecznicę o 11 ponownie, bo w tej chwili kucharki nie ma. Bo jeszcze nie przyszła. I na razie zrobimy sobie małą jajecznicę, a potem zrobimy sobie większą. <clears throat> Muszę je nauczyć po prostu, jak to się robi. A w tej chwili już głodny jestem, już muszę coś sobie po prostu zrobić. Tak, żeby nie było. Tak wygląda praca informatyka. Robię jajecznicę, tam sprawdzę giełdę. Ok, proszę. O, mamy. Dobra, poszło. Trochę pieprzu. Aczkolwiek nie za dużo, bo ja nie wiem, czy oni tutaj nie działają na zasadzie pieprzu i soli. Bardziej te wszystkie swoje przyprawy ostre. Jak coś <laughs> nie jest ostre, to jest po prostu niedobre. I nikt tego tutaj nie je. Nie wiem, czy nie za szybko te pomidory, ale już głodny jestem. Dobra, teraz jajka. Egg, please. Okej, okej. O, tak, dajemy wszystkie jajka na raz. Pięknie. And switch off power, please. It's off power, off power, off, off. Okej. W tym momencie trzeba wyłączyć po prostu prąd, w sensie gaz w tym przypadku. Matko, zaraz to wywalę. Dobra, koniec nagrywania, bo zaraz to wywalę i nie będę miał nic do jedzenia. Proszę, jajecznicę podano. Tak, no nie ma boczku, nie ma chleba, ale to wszystko do dopracowania. Proszę, tu tylko do testów taka malutka ilość. A ja wiem, że oni czegoś takiego niestety nie jedzą. Wreszcie na boczku udało się zakupić. Będzie pomidor na pomidorku i boczku i znalazłem też cebulkę. No i mamy wielki tasak, w którym to było wszystko pokrojone. Boczku tam nie starałem się za bardzo pokroić. No i tak tylko ja to potem ostatecznie jadłem. Pomidorki tak się rozbybłają później na tym, a cebulka musi być na grubo. 10 jajek, takich pięknych jajek, trochę mniejsze jak nasze są, ale dlatego 10 poszło. Już wszystko gotowe, tu patelnia. Teraz jedziemy z koksem, ale nie będziemy tego nagrywać, bo szkoda czasu. Tak, myślę, że można uznać jako gotowiec. I proszę, efekt końcowy.
Jajecznica podana do stołu. To dla Maj, jedyna, która się zdecydowała to spróbować. To dla mnie z ekstra pieprzem, bo lubię dużo pieprzu. Ciekaw jestem, czy będzie miała tak długie zęby jak wczoraj na tą jajecznicę. Nienawidzi pomidorów, ale wczoraj dzielnie zjadła. Przyjechał jeszcze do tego chlebek. Niestety wczorajszy. Muszę nauczyć dziewczyny, żeby codziennie rano po prostu biegły po świeży nowy, żeby codziennie rano była bułeczka, jedna na cały dzień. Wystarczy. Proszę, jajecznica. Czy jest smaczne? Śniadanie.
ឆ្ងាញ់ Tak, ឆ្ងាញ់។
Śniadanie. Dobrze, troszkę wymuszone, ale na pewno dobre. Moja komórka dostanie dzisiaj nowe opakowanie. Tutaj to też. <clears throat> Powiem tak. No jest 4 razy tańsze jak u nas, no ale wytrzymało raptem miesiąc. Także tak to właśnie wygląda. A nasze europejskie to nawet czasem rok czasu używałem, albo nawet dłużej. Także no ta cena też ma odbicie później niestety w jakości. Mały komentarz a propos pana, który przyjechał naprawionym motorkiem, ponieważ myśmy w sumie ostatecznie nigdy nie sprawdzili, tak? I to bardzo miłe jest, że jednak nie oszukał nas, nie uciekł z tymi pieniędzmi, a faktycznie naprawił motorek. Dogadaliśmy się z nim, będzie teraz przyjeżdżał co tydzień odbierać aluminiowe puszki, bo mamy tego bardzo dużo, a on to zbiera. Jak powiedział, ma three babies mniam mniam. Więc dla three babies mniam mniam będziemy zbierać aluminiowe puszki.
A w jaki dzień będzie przychodził?
No ja mu powiedziałem następny weekend, to chyba będzie sobota, niedziela, on był w niedzielę, tak, w niedzielę był ostatnio, więc prawdopodobnie w następną niedzielę przyjedzie.
Pamiętasz? To lipa, bo w niedzielę mamy zamknięte.
Tak, w niedzielę mamy zamknięte, ale no trzeba będzie jakoś tam się z nim dogadać.
Będzie musiał wyczaić.
Tak, będzie musiał się wyczaić, zgadzam się. A teraz sekcja komentarze.
Krzysztof Poznań pyta, jak nazywają się te inne firmy tajemniczy inwestorzy?
No są tajemnicze.
Tak jak inwestor.
Tak jak inwestor, tak. No to raczej nie związane z kanałem, więc myślę, że nie ma sensu. W ogóle zupełnie inny temat.
Chris Kraft pisze, często odwiedzam w Phnom Penh moich chińskich znajomych, kiedyś was odwiedzę.
Zapraszamy, jak najbardziej.
Wrong Guy pisze, czy byłbyś w stanie wybaczyć niesubordynację pracowniczą Krzysztofowi pod warunkiem, że on przejdzie pozytywnie terapię antyalkoholową?
Nie ma już takiej opcji.
Okej. Jan Szczęsny pyta, gdzie są klienci?
No nie przychodzą. Nie, no są klienci, no bez przesady, tak? No są klienci, no ale po pierwszych 2 tygodniach otwarcia lokalu nie ma co się spodziewać tutaj tłumów.
Czy...
Znaczy tak, daliśmy reklamę na Instagramie i Facebooku. Już pojedyncze osoby zaczynają z tych reklam, uważam, przychodzić. U konkurencji ostatnio nie było prądu, także też był taki dzień, gdzie spora grupa ludzi idąc tam po prostu weszła do nas, no bo tam było zamknięte. Także powoli, powoli, że tak powiem, rozszerzamy ten zasięg znajomych, którzy przychodzą.
Tak, no generalnie to pytanie jest odnośnie tego, czemu nigdy na filmach nie ma nikogo. No ale no słuchajcie, no jak nagrywamy, no to nie nagrywamy wtedy, kiedy są ludzie, tylko jak nie ma, tak?
No nie kręcimy.
Raczej.
No tak, no nie chcemy osób kręcić, bo no nie wiemy, znaczy nie wiemy, czy chcą, czy nie chcą.
Nie każdemu to pasuje, tak?
Myślę, że nie ma sensu. Ktoś tam, nie wiem, za jakiś czas stwierdzi, że jednak nie chce i trzeba będzie cały film usuwać. Bez sensu.
Adam Kopyto pyta, czy jest lane piwo?
Nie ma. Właśnie dzisiaj przyjechała firma i zdemontowała ten nalewak. Dlaczego? Dlatego, że klienci nasi powiedzieli, że nie chcą tego piwa pić.
Wolą puszeczki.
Tak, wolą piwo z puszki, jest jakościowo lepsze. Być może jednak jest tutaj różnica, nie wiem, w Europie może nie ma różnicy między takim a takim, tutaj jest i to chyba spora. No to jeżeli klienci nie chcą, no to po co to utrzymywać? Znaczy warunek był, że albo zamawiamy teraz tam po miesiącu działania lokalu zamawiamy to piwo, albo nie. Albo demontują. No to stwierdziłem, że w takim układzie demontują. Nie.
No tak, no bo to przecież psuje się w tej beczce, tak?
Tak, no chyba termin ważności 2 tygodnie chyba tam jest, także no przy tym obrocie ludzi, jaki mamy w tej chwili, nie wiem, czy to by się udało radę sprzedać.
Puszki się nie zepsują.
A puszka jest, znaczy w ogóle uważam klienci, ponieważ mamy trzy różne puszki i mamy też tak, ze szkła.
Butelkowane.
I muszę powiedzieć, że jest grupa osób, która przychodzi i bierze właśnie to szkło. Koniecznie chce szkło.
Tak, ja też wolę ze szkła piwko.
Tak, także no jak tu widać, niestety nie będzie. A może właśnie stety.
Stety. Dajcie ognia chłopaki, pokażcie na co was stać. Krzychu by was pociągnął na dno finansowe. Pozdrawiam.
Nie wiem, jak się do tego odnieść.
Ogień.
Ogień, tak.
Dajemy ogień.
Tak, dajemy ogień, jesteśmy rozgrzani do czerwoności, także spoko, dajemy radę.
Marcinek Legia pisze. A kiedy otwarcie? Bo już za czasów Spoconego otwieraliście miesiąc. Macie już menu? Mrożone? Macie personel?
No tak, personel jest komplet w tej chwili. Mamy otwarte już od 2 tygodni codziennie, tak, non-stop. Teraz już jest od 1 sierpnia od rana do wieczora, czyli od 9 do 9. No i menu mamy, tak, już trzecia wersja jest menu w tej chwili zrobiona. <laughs> Także spoko, cały czas modyfikujemy, ponieważ przyszła nowa kucharka i inne rzeczy robi, Sina inne rzeczy robi, więc próbujemy to jakoś zgrać tak, żeby no, był jakiś konsensus.
Trzeba potestować, tak?
Tak, żeby każda dobrze się czuła w tym menu, tak, i potrafiła to zrobić.
Tak. Super nalepki, pozdrawiam, pisze Wilk.
Jakie nalewki?
Nalepki.
Ach, nalepki, Boże, nalewki. Ja już tylko myślę o jednym.
<laughs> Tylko o nalewkach.
Tak. <laughs> No to dziękujemy, tak, nalepki super.
Janosik 82 pyta, czy pokażemy cały bar z zapleczem, jak to wygląda ostatecznie.
Tak, pokażemy. Czekam na wyniesienie tego wielkiego, strasznego baneru, który tam nam zalega na zapleczu i chcemy właśnie całość ładnie pokazać. Chciałem to w niedzielę rano nagrać, bo wtedy nie byłoby nikogo, ale nie udało mi się. Także
Może w następnym filmie się uda.
tak, może w następną niedzielę, bo naprawdę nie jest to tak łatwe przyjść, oblecieć całość i wyjść i nie trafić na żadnego klienta.
Aha.
Tak, także klientów nie jest może dużo, ale naprawdę <laughs> bywają. I to już 3 razy się do sprawy zabierałem i się nie udało.
Dobrze. Abracadabra pisze. 5 pracowników na jednego klienta. Macie rozmach.
Tak, zgadzam się. No ale no, złoto dla zuchwałych, niestety.
Jest rozmach.
Ale jacy klienci szczęśliwi, jak 4 dziewczyny jednego faceta obsługują.
Oczywiście.
Normalnie przeszczęśliwy gościu jest wtedy.
Plastic Man pyta, czy pani Fifi pracuje?
Tak, pracuję. Zgadzam się.
Na popołudnia, jakbyś chciał wpaść odwiedzić.
Jest na popołudnie na barze. Także
Jack Ben Silverstein. Zabrałeś szparkę spoconemu, to daj mu przynajmniej pracę, bądź człowiekiem.
to bardzo brzydkie jest. To bardzo brzydkie i powiem tak, daję 24 godziny na usunięcie tego brzydkiego komentarza panu, albo zostanie zbanowany jako pierwsza osoba na naszym kanale. Nie traktujemy kobiet przedmiotowo. Nie na moim kanale.
Odpalam minutnik.
Temat zamknięty.
Adam. Witam serdecznie. Panowie, może kupić drugi zestaw takich samych naklejek i wkleić od środka idealnie na tych samych miejscach. Mam na myśli witrynę, byłoby bardziej estetycznie. Pozdrawiam.
Tak, zgadzamy się, będziemy naklejać, tylko tutaj problem jest taki, że one musiałyby być lustrzanym odbiciem, jeśli nie jest i symetryczna. Także no niektóre da radę, niektóre niestety będą z jakimiś, no tak, bo jeśli ona nie jest symetryczna, to niestety będzie dziwacznie wyglądać, ale będziemy testować.
No tak, jak jest napis, to nie da rady.
Może się uda zamówić te naklejki jako lustrzane odbicie później, nie?
Jak to możliwe, żeby w takim małym lokalu tyle osób pracowało?
No i to właśnie odnośnie tego komentarza chciałem powiedzieć, że to wcale nie jest mały lokal.
Dokładnie, to ponad 30 osób. Lekko.
Tak, sekundę. Przerwiemy, a ja pobiegnę policzyć. Ok, wróciłem, policzyłem. Metraż to jest tak, 5 metrów na szerokość, 30 na długość, co daje mniej więcej 150 metrów kwadratowych, całość powierzchni.
I 31 miejsc siedzących na ten moment, a jeszcze planujemy zrobić strefę z leżaczkami, co dorzuci pewnie kolejne 6 miejsc.
Dokładnie.
No to prawie 40 gości, 40 miejsc siedzących.
Tak. W tej chwili. A 31 jest w tej chwili.
Nie, nie, teraz 31. A ze strefą nową będzie pod...
Dokładnie, a tam jeszcze możemy dołożyć. Dokładnie. Także no nie jest to taki wcale mały lokal.
Windir. Dzięki za nieowijanie w bawełnę. Przy jakich przychodach osiągniecie break-even point? Jakie są koszty współpracy z aplikacjami z dowozem typu Grab lub Foodpanda?
Witamy, witamy ponownie. Musieliśmy przerwać na w sumie <laughs> długi czas, bo przyszli goście i to z Polski, co ciekawe. Także kontynuujemy.
Windir pisze. Dzięki za nieowijanie w bawełnę. Przy jakich przychodach osiągniecie break-even point? Jakie są koszty współpracy z aplikacjami z dowozem typu Grab albo Foodpanda? W Tajlandii nawet stoiska z szaszłykami na targu oferują dowóz.
Co to jest Great Event Point?
Break-even point, czyli kiedy się zwróci inwestycja. Kiedy będziesz na zero.
Mam wrażenie, że nigdy.
<laughs>
To jest niezwracalna inwestycja.
Przy jakich przychodach?
Dobrze. No nie wiem przy jakich, nie wiem. Żeby się zwróciła. Nie, nierealne $100 dziennie.
<laughs> Czemu nierealne?
No myślę, że na razie nierealne.
No na razie może i nie, ale z czasem.
No na razie mamy 6, 7.
Dzisiaj już siedmiu gości dzisiaj już.
No to tak.
Z nimi siedmiu.
No to bardzo ładnie. Natomiast z tym dowozem dogadujemy się w sumie dogadaliśmy się już z panem Kebabem, ponieważ on ma Opłaty jest tylko 10% u niego.
Panda bierze od niego 10% tylko prowizji.
Tak. Ponieważ bardzo dużo wysyła, więc lepiej dla nas jest podczepić się pod niego, pod jego konto, aniżeli zakładać własne, ponieważ przy własnym będziemy mieli 40% prowizji, tak? Czy opłaty za ten dowóz.
Może Patera zaproście, to będzie petarda. Ta kiełbasa po polsku może go zwabić. W oczekiwaniu na nową grupę turystów może sobie odpocząć u was.
Tak, zapraszamy. Zapraszamy. Ja muszę powiedzieć, że jest to w ogóle człowiek, od którego ja zacząłem oglądać jakichkolwiek w ogóle youtuberów na YouTubie.
Ja jeszcze go nie znam, ale...
Jestem do dzisiaj i byłem i jestem po prostu zafascynowany tym człowiekiem. Przede wszystkim no, zacząłem oglądać od takiego podróży po Rosji. Tak? No to po prostu było niesamowite.
Kiedy on to nagrywał?
No już bardzo dawno temu.
To jeszcze przed wojną na Ukrainie.
No tak, no tak. Jasne. Także zapraszamy również na jego kanał Michał Pater.
Sina ma charyzmę, dlatego filmy u Palmowego miały dużą oglądalność. W Siem Reap dziewczyny siedzą przed knajpami lub grają w bilard, zachęcając klientów do odwiedzenia knajpy. A Sinę warto promować.
Nie wiem, zgadzam się, nie wiem. Nie wiem, co odpowiedzieć.
Niech Sina nas promuje, a nie my Sinę.
Nie, no.
Sina się musi oswoić z nową sytuacją. Jeszcze.
Tak, ja też tak myślę, to już wcześniej powiedziałem, dziewczyny muszą się po prostu oswoić z nową sytuacją.
Tak.
To nie jest takie proste, że nie wiem, nagle ktoś inny nagrywa, inny kanał, inne filmy, inny w ogóle sposób funkcjonowania tego wszystkiego.
Odliczamy czas do upadku. Czas start.
Czas start, dokładnie.
Już.
Tak, czekamy. Ja też czekam.
Czekamy. Wszyscy czekamy, aż upadnie.
No, generalnie wszyscy czekają.
Tak.
Pół Polski za chwilę się okaże, że czeka. Wszyscy czekają.
Jakieś zakłady trzeba.
Właśnie. Zróbmy zakłady, obstawiajmy.
No dobrze, no to chyba tyle, no. Kończymy.
Dziękujemy w takim układzie. Zapraszamy do subskrypcji i oglądania kolejnych odcinków. No tego przede wszystkim, tak?
Tak jest. Tak.
Najlepiej 3 razy pod rząd.
Tak. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.